Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku dokończamy właśnie film, na czym polega gra Among Us, ponieważ wyłączyło mi się nagrywanie, zapomniałem włączyć nagrywanie i tutaj właśnie już obiecywałem wam, że będzie ostatnia gra, w której będę crewmate'em i tak też jest. I właśnie tutaj jestem crewmate'em, pokażę wam, o co chodzi, jak jestem crewmate'em. Ci, którzy dopiero oglądają ten film, zachęcam do obejrzenia pierwszej części, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A ci, którzy są nowi, to zachęcam do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę, ponieważ w ten sposób doceniacie mój content, was to nic nie kosztuje i przynajmniej będziecie na bieżąco. Piszcie też komentarze, lubię pisać wasze komentarze, czy content wam się podoba, opinie na temat contentu, czy może mam go zmienić, może jakiś Q&A zrobimy z tych <clears throat> właśnie gier lub z czegoś innego. Po prostu zobaczymy, jak to będzie. Wszystko zależy od was. Do najfajniejszych komentarzy postaram się przypiąć serduszko. I właśnie tak to wygląda. Jako crewmate mam robić taski. Po lewej stronie mam taski. W prawym górnym rogu sprawdzam, gdzie są te taski. Na przykład tutaj mam. To ja muszę iść tutaj <clears throat> w komunikacjach. Komunikacje są tu. Dlatego muszę wykonać taska tego. No i właśnie tutaj już osoba mnie jedna zabiła, ale to nic i tak możemy robić taski. O co tu chodzi? Nie wiem też, o co chodzi w tych taskach. No i oczywiście te jeszcze taski są właśnie inne na wszystkich mapach, co jeszcze jest dodatkowym utrudnieniem. Na tej mapie też są takie trudniejsze taski. Bo ja często gram na Skeldzie. Ja jestem mainem Skelda. Czyli gram na Skeldzie. Na Skeldzie są takie łatwe taski. Skeld jest chyba najpopularniejszą mapą, aczkolwiek mogę się nagrać filmiki, jak gram na innych mapach. Po prostu zobaczymy, jak będzie. Oczywiście czat jest polski, abyście wy Polacy zrozumieli, o co tutaj chodzi. Wszyscy piszą, że skip to. Ja i tak nie mogę głosować już, bo jestem duchem. Oczywiście jako duch też mogę pisać informacje na czacie, ale będą one widoczne tylko dla duchów, a nie dla osób, które właśnie żyją.
Pamiętajcie też o szacunku w komentarzach. Komentarze, które będą obraźliwe, negatywnie, będą miały negatywną treść, będą zawierały jakieś przekleństwa, oczywiście będę usuwał, ponieważ ja nie chcę mieć toksycznej społeczności, lecz tą lepszą, bo toksyczność to jest naprawdę zła cecha w życiu. No i właśnie, pamiętajcie, aby nie nadużywać czasem tych komentarzy, no bo naprawdę będę zwracał na to uwagę i to nawet nie jest śmieszne, ponieważ i tak nie będzie widać tego komentarza, bo ja go usunę. I tak mam do tego prawo, dlatego lepiej, abyście pisali stosowne komentarze, a nie takie właśnie brzydkie. Tutaj na przykład jakiegoś gościa mogę protektować. I na przykład jak go protektuję, to on teraz może nie zostać zabity. Mogę protektować też ludzi jako crewmate, ale nie zawsze. Nie zawsze mogę protektować, to zależy od roli. Teraz mam chyba rolę, nie pamiętam jaką. Muszę zobaczyć na nagrywce, jaką miałem rolę. Ale w tej roli akurat mogę protektować, a w niektórych rolach właśnie mogę być duchem, który może śledzić różne osoby, jak już mówiłem w poprzednim filmie. Zachęcam do oglądania. Osoby, które są oczywiście nowe. Bo osoby, które oglądały ten film, wiedzą, że ja go nie dokończyłem i tutaj właśnie jest dokończenie tego filmu, żebyście wiedzieli. O co chodzi na czacie? No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, kto jest impostorem, ja teraz jestem crewmate'em, więc w przeciwieństwie do tamtych gier, jak byłem impostorem, musiałem wyeliminować crewmate'ów, tak teraz, jak jestem crewmate'em, muszę wyeliminować wszystkich impostorów. Impostorów da się wyrzucać tylko sposobem głosowania i muszę mieć na to dowody, no bo czasem jest taki, no bo czasem można popełnić błąd, że jak się nie ma dowodów, no to mogą też zagłosować na nas. Po prostu trzeba sobie radzić tutaj z czatem. Trzeba się jakoś, jak mówię, no właśnie, trzeba się wybraniać. No, trzeba dostosować czat, pisanie do czatu. Właśnie tego czatu. Pod właśnie. Oczywiście to jest oczywista rzecz, nie będę wam o niej mówił. To jest raczej oczywiste. I na przykład widzicie, jak teraz jest sabotaż, to jak teraz jest sabotaż komunikacji, to nie mogę robić żadnych tasków. A nawet nie mogę protektować. Bardzo proszę zauważyć, prawy dolny róg.
Nie mogę tego robić. Muszę poczekać, aż komunikacja sobota zostanie naprawiona. I w tym momencie właśnie przegrałem, tutaj widzę wszystkich impostorów. Dziękuję wam, widzowie, serdecznie za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.